Proszę Państwa, na profilu Dzień Dobry Blachownio w ramach rozmowy na temat. Dzisiaj moim Państwa gościem jest prezes KS Pogoń Blachownia Michał Cegieła. Dzień dobry, Panie Michale.
Dzień dobry.
Panie Michale, na sam początek chciałbym Pana pozdrowić, jak i sympatyków sportu Blachowni od Mateusza Bieńka.
Dziękuję.
Na moim profilu był wywiad i pan Mateusz Bieniek prosił, żeby pozdrowić klub macierzysty, który trenował.
Którym trenował.
Tak, trenował i życzy, żebyście pieli się do góry. Proszę Państwa, te pozdrowienia chciałbym Państwu przekazać oraz zaprosić na kolejne losowanie. Tym razem uprościmy losowanie. Pan Michał powie stop, a ja przerzucając Państwa nazwiska, których obserwujecie mój profil, będzie nagroda, tym razem płyta, ale z autografem Mateusza Bieńka. Myślę, że to atrakcja. Panie Michale, bardzo proszę, przerzucam sobie nie patrząc.
Stop.
Stop. Proszę przeczytać.
Sławomir Nowacki.
Pan Sławomir Nowacki otrzyma płytę z autografem Mateusza Bieńka. Ja pokażę. Jest płyta, jest autograf, trafi do pana. Ale panie prezesie, spotkaliśmy się tutaj, aby porozmawiać, co w klubie słychać. Tak, minął miesiąc, czy coś się wydarzyło?
Wydarzyło się tyle, że ruszyły w końcu rozgrywki naszych młodych chłopaków. Zainaugurowaliśmy w końcu sezon. Ilość ludzi jest zadowalająca. Po części przez choroby nie możemy ze wszystkich skorzystać. Trener jest zadowolony. Mogę tylko powiedzieć, że udało nam się wygrać pierwsze spotkanie 6-3, gdzie przegrywaliśmy. Myślę, że z każdym meczem będzie coraz lepiej. Niestety liga jest ograniczona, gramy 3 razy z tymi samymi drużynami, ale myślę, że wszystko można będzie pooglądać na naszym stadionie.
To był pierwszy mecz Ligi Młodzieżowej, tak?
Tak jest.
Czyli kiedyś to byli juniorzy, teraz jest wiekowo to ustalone.
Tak, to jest takie coś poza unifikacją, gdyż do juniorów, jako juniorów musielibyśmy zgłosić cały zespół, a wiadomo, że startujemy od zera, więc próbujemy w rozgrywkach mniejszych.
Mhm. Panie Michale, wiem, że jutro jest mecz. Może na samym początku zaprosimy na jutrzejsze spotkanie.
Tak.
Tu na stadionie w sobotę.
Jutro gramy.
Proszę Państwa, nagrywamy, dzisiaj jest piątek, Wielki Piątek, ale jutro sobota jest mecz.
Jutro zapraszam wszystkich mieszkańców Blachowni, nie tylko, na godzinę 13, gdzie nasi juniorzy, jak już mówiliśmy, wspomnieliśmy, rozegrają swój mecz z Polonią Poraj.
Myślę, że po poświęceniu koszyczków można przyjść, zobaczyć, co tu się odbywa.
Tym bardziej, proszę Państwa, że pierwszy mecz zakończył się zwycięstwem 6-3, jeśli 6-3 na wyjeździe, także tu.
6-3, tak. Na wyjeździe wygraliśmy w Złotym Potoku.
Czyli proszę Państwa, zaczynamy od drużyny młodzieżowej i to jest dobrze, bo zawsze szkółka młodzieżowa budzi wiele radości i to jest przyszłość klubu KS Pogoń, stuletniego, będę powtarzał do znudzenia, stuletniego klubu. A co?
I jeszcze tylko jak mogę się wtrącić, są to podwaliny pod przygotowanie drużyny seniorskiej, która ma nastąpić od sierpnia, gdyż w tych rozgrywkach mogą grać zawodnicy nie starsi niż z rocznika 2008, a jest kilku zawodników, którzy po tej rundzie rozgrywanej tutaj w juniorach, czyli w młodzikach, czy jakby to nazwać, będą szykowani pod pierwszą drużynę jako młodzieżowcy.
Mhm. No to ciekawe, że czyli szykujemy się do rozgrywek drużyny B-klasy?
W B-klasie mamy zamiar wystartować od nowego sezonu.
B-klasie. Od nowego sezonu B-klasie i podwaliną drużyny są rozgrywki młodzieżowe, żebyśmy już mogli kibicować naszym chłopakom. A co, panie Michale, słychać administracji klubu? Czy mamy jakichś sponsorów, o których moglibyśmy już poinformować?
Niestety, niestety nie. Znaczy z jednej strony tak, z drugiej strony nie, gdyż na tą chwilę w rozgrywkach będą zgłoszone, znaczy ta firma zostanie przedstawiona w późniejszym czasie, gdyż to będzie firma pod typowo sponsorów seniorów.
Tak, czyli drużyny B-klasowej, czekamy, tak?
Tak.
Okej. Panie Michale, a czy coś więcej może klub, bo wiemy, że mamy sekcję pięściarzy boksu.
Tak.
Czy tam są sukcesy, których możemy pochwalić się?
Jeszcze nie, gdyż dopiero ten sezon cały się rozpoczyna.
Mhm.
Teraz na przełomie kwietnia i maja będziemy mieli dwa wyjazdowe obozy powiązane z małymi turniejami. Myślę, że na następnym spotkaniu uda nam się przedstawić, co jest. Doszło do zmiany trenera głównego.
O.
Pan Zalas przestał być pełniącym obowiązki trenera sekcji boksu.
Panie Michale, a czy oprócz sportu planujecie wiosną, latem jakieś spotkania inne? Bo wiemy, że mamy zumbę, czy funkcjonuje ona?
Tak, funkcjonuje Zumba.
Dużo mamy uczestników?
Jest to zmienne, gdyż tam z tego, jak powiem, korzystają i młodsi, i starsi, jest kilka grup.
Mhm.
Jest to w ramach rekreacji, a nie w ramach sportu jakiegoś uprawionego.
Jasne. Proszę Państwa, Stadion w Blachowni się zmienia. Jesteśmy po rewitalizacji górnej części. Widzicie, że mamy już oddany do użytku Skypark, który będzie służył młodzieży i nie tylko, wszystkim tym, którzy próbują rozpocząć sport na rolkach czy desce. Czy coś w stadionie, tej głównej płycie możemy powiedzieć? Czy coś się zmienia?
Tak, możemy powiedzieć.
Czy jak widać?
Jak widać, tam na dole trwają prace przygotowania pod jutrzejszy mecz. Wspomnę tylko, że mecz odbędzie się nie na wymiarowym boisku, gdyż te grupy mają inne wymiary boisk. Jest zasiewana trawa. Tak jak tutaj w Blachowni było, na tym boisku również rozgrywa swoje mecze Orlik.
Czy coś, Panie Michale, możemy powiedzieć, czy planujecie jakieś spotkania integracyjne z mieszkańcami wiosną, latem? Czy coś planujecie, jakiś festyn lekki?
Myślę, że na pewno przed startem drużyny seniorskiej zorganizujemy takie spotkanie, można to nazwać spotkaniem otwartym dla mieszkańców Blachowni, którzy będą mogli przyjść, zobaczyć, jak to wygląda. Stadion nie jest zamknięty dla nikogo. Będziemy tutaj trenować na głównej płycie. Warunki pozwalają na to, aby część mieszkańców przychodziła tutaj i obserwowała nasze poczynania. Zapraszamy.
Panie Michale, zapytam o jeszcze jedną rzecz. B-klasa rusza w sierpniu. Czy mamy skrystalizowaną już drużynę piłkarzy, trenera i być może służby około drużyny?
Tak jest. Trenerem pozostanie na chwilę obecną trener, który odpowiada za młodzież, bo był trenerem drużyny seniorskiej, po wycofaniu z rozgrywek po prostu musiał zacząć trenować młodszych, bo większość odeszła. <clears throat> Drużyna krystalizuje się, jest coraz więcej zapytań, czy z Częstochowy, czy tutaj z Blachowni, o chęć gry. Na tą chwilę po pierwsze nie możemy podać nazwisk, po drugie nie możemy podać ilości, bo to wszystko jest tworzone. Jedno, co mogę powiedzieć, jak dużo ludzi zadaje mi pytanie, czy to wszystko ma prawo się udać i tutaj dalej będzie drużyna seniorska. Na dzień dzisiejszy mogę potwierdzić, że na pewno będzie drużyna seniorska, która wystartuje w rozgrywkach.
Panie Michale, i na koniec tej szybkiej rozmowy na profilu Dzień Dobry Blachownio, przed nami święta. Czy możemy razem wspólnie złożyć tą drogą mieszkańcom wszystkiego najlepszego?
Tak, z mojej strony jako prezesa klubu Pogoni Blachownia chciałem życzyć Wam zdrowych, radosnych świąt Wielkiej Nocy.
aby one były w spokoju.
Ja, proszę Państwa, również składam wszystkiego dobrego, zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy, słonecznych, bo zapowiada się piękna pogoda. Dzisiaj Wielki Piątek padało, więc już wiosna. Proszę Państwa, w ramach rozmowy na temat moim Państwa gościem był Michał Cegieła, prezes KS Klubu Pogoń Blachownia. Dziękuję bardzo, Panie Michale.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia, do widzenia.